To już kolejna, ósma edycja Wojewódzkiego Biegu Doliną Raduni. Z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W biegu nie tylko można sprawdzić swoje możliwości, ale przede wszystkim miło spędzić czas.
Kolejna biegowa impreza w gminie Pruszcz Gdański, teraz pod nazwą 8. Wojewódzki Bieg Doliną Raduni. Witaliśmy około ponad 500 uczestników w 13 kategoriach, w 4 kategoriach biegu dzieci oraz w 7-8 kategoriach biegu głównym. Dopisała piękna pogoda, atmosfera też świetna, pełno uśmiechniętych osób, gry i zabawy dla dzieci. Właśnie o to chodzi w lokalnych biegach, w biegu w gminie Pruszcz Gdański.
Rozpoczęto tradycyjnie od rywalizacji wśród najmłodszych, a to ważne, by w dzieciach zaszczepiać zamiłowanie do sportu.
Serce mi rośnie, jak widzę, że dzieci biegają, a rodzice przeżywają. To znaczy to dziecko idzie we właściwą stronę, we właściwym kierunku. Impreza jest bardzo fajna, dużo dzieci startuje, zresztą mogą Państwo na ekranie zobaczyć.
Bieg Doliną Raduni, czyli bieg główny. Do pokonania 5 km. Mimo wymagającej trasy nie brakowało uśmiechów, sportowego zapału, a zmęczenie rekompensowały widoki nad Radunią.
Rodzinny bieg, zmęczenie było, bo pogoda też piękna. Niektórzy źle się ubrali, w długie rękawy, w taką pogodę, 17 stopni, to trzeba mieć naprawdę. Ale wcześniej jeszcze była taka kilkukilometrowa przebieżka, teraz jeszcze bieg i dalej do pracy. Super impreza, gratulacje dla organizatorów, bo wszystko dograło. Dla dzieciaków było super i tutaj ten główny bieg też rewelacyjny. Koniecznie w przyszłym roku spotykamy się.
Rekreacyjne wykorzystywanie przyrodniczych walorów pokazuje nam możliwości spędzania wolnego czasu i doceniania okolic, w których mieszkamy.
Wszyscy chętnie korzystają z tego biegu. Jest dużo osób, ponad 300 osób bierze udział i trzeba się cieszyć, że taką popularnością cieszą się biegi. Mało tego, że to u nas, prawda? Wszyscy są zadowoleni z tego, deszcz nie padał, nikt nie zmógł, także tylko się bawić.
Każdy wbiegający na metę czuł się jak zwycięzca. Wszyscy otrzymali pamiątkowe medale, a na najlepszych czekało miejsce na podium, nagrody i puchar.
Bieg był bardzo równy i mocny, dobrze. Miałem dobrych ludzi, z którymi mogłem pobiec. Równe tempo trzymaliśmy i naprawdę fajnie się biegło, fajna pogoda.
No tutaj pacemaker kolegi dzisiaj całe 4 km prowadzone były równym tempem po 30 na kilometr. Niestety na ostatnim już nie starczyło siły, no i wyszło jak wyszło. Co więcej mogę powiedzieć?
Tydzień temu byłem w górach, więc myślałem, że dam radę. No niestety czuję zmęczenie.
Bardzo dobrze, fajna trasa, super jest. Endorfinki działają.
Bardzo dobrze, chociaż po trzecim kilometrze mnie złapała kolka. Poniżej 20 zszedłem, 19:32, więc się cieszę.
Dużo górek było, więc trochę męcząco, ale dało radę.
Pozytywne.
Wszystko w porządku.
Wspaniale, tak jak w tamtym roku. Jesteśmy zadowoleni, mamy piękne medale.
Trasa wymagająca, ale do przejścia.
Ciężko, słońce dawało się we znaki, ale naprawdę jestem zadowolona, <laughs> także jest dobrze.
Już jestem piąty raz tutaj i będę biegła jeszcze 25 razy.
Ósma edycja zakończona sukcesem. Każdy, kto chciałby na sportowo i rodzinnie spędzić czas, zapraszamy na kolejne wydarzenia w gminie Pruszcz Gdański. Polecamy również zobaczyć Dzień bez samochodu w gminie Pruszcz Gdański oraz Dożynki Gminne Gminy Pruszcz Gdański 2019. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.